Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to Dzisiaj przyrządzimy placki ziemniaczane.
Jemy.
Będą to placki z cukrem i ze śmietanką, bądź też z jogurtem. Będziemy w takiej formie je spożywać. Natomiast jeśli ktoś chciałby je przyrządzić z mięsem, to jak najbardziej może. W każdym razie my tak bardziej po jarsku. Ale co jest najważniejsze, podajemy po prostu dzisiaj przepis, jak przygotować bazę pod placki ziemniaczane. W związku z tym zapraszamy Was do oglądania, do lajkowania, do subskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem, i do miłego spędzania czasu z nami w naszej małej Właśnie.
Kuchni.
Od razu, jak widać, udostępniam Wam składniki, z których będziemy przygotowywać placki. Będą one też dostępne w opisie pod filmem. Należy przygotować ziemniaki. My mamy młode ziemniaki i podana waga ziemniaków dotyczy właśnie ziemniaków obranych już. My tutaj z Marysią obieramy nasze ziemniaki. Będą to, tak jak już powiedziałam, młode ziemniaki, dlatego też później sok z nich troszeczkę odlejemy. Zresztą wszystko pokażę. Następnie myjemy już obrane ziemniaki, cebulę ścieramy na tarce i później także ścieramy nasze ziemniaki. Na tarce o takich oczkach dość drobnych. Ja mam taką właśnie fajną tarkę, na której wychodzą bardzo smaczne placki. A jeszcze tak nawiążę do ogólnie ziemniaków i do placków ziemniaczanych. Przez wiele lat, w latach 90. szczególnie, czy 80., późnych 80., placki były wielką taką atrakcją nad morzem. My całkiem niedawno wróciliśmy z urlopu z gór, no i tam także placki królowały, jak również inne przysmaki przyrządzane z ziemniaków. Są to, moi drodzy, bardzo tanie przekąski i również bardzo smaczne. Taką ciekawostkę jeszcze Wam podam, że u nas w Biesiekierzu znajduje się nawet pomnik ziemniaka i Instytut Badawczy w Boninie. No ale wracając do przepisu, jak widzicie, dodałam 2 jajka do utartych już ziemniaków, 3 łyżki mąki, łyżeczkę soli i pieprzu do smaku, tyle ile kto potrzebuje. Tak samo jeśli chodzi o sól, jeśli ktoś chce więcej soli, to więcej, jeśli mniej, to mniej.
I teraz ten sok z tych odciśniętych ziemniaków należy zlać i na dnie utworzyła się taka warstwa skrobi ziemniaczanej, którą należy do całej masy dodać, tą skrobię, bo ona spowoduje, że nasze placki będą gęściejsze. Dlatego tą skrobię wybieramy z tej miseczki i dodajemy do naszych placków, do naszego ciasta. I całość mieszamy, aby uzyskać takie dość jednolite, wymieszane ciasto na nasze placki. Rozgrzewamy patelnię, dodajemy dość solidną dawkę oleju. Można smażyć zarówno na oleju, na smalcu. To już zależy od gustu i od preferencji. My akurat tym razem na oleju z pestek winogron smażymy. Marysia mi tutaj, jak widzicie, pomaga. Pierwszy raz w domu smaży ze mną placki, dlatego też wymaga to troszeczkę większej instrukcji. Ja jej tutaj pokazywałam. Aha, i jeszcze ten talerz, który będziemy wykorzystywać na wykładanie już usmażonych placków, należy też wyłożyć papierem, żeby nadmiar tłuszczu się po prostu znalazł na tym papierze. A jeśli chodzi w ogóle o kaloryczność, to ziemniaki same w sobie nie mają zbyt dużej ilości kalorii, ale wiadomo, że jeżeli już smażymy na oleju, no to one trochę tego oleju pochłoną i taki jeden placek w zależności od wielkości to ma od około 70 kalorii do 100 kalorii, więc można sobie obliczyć, no ile kto potrzebuje, jaką zawartość energetyczną, chociaż myślę, że w stosunku do pyszności tych placków trudno byłoby się powstrzymać od zjedzenia troszeczkę więcej niż wypada. No, taka jest niestety prawidłowość ludzkiej natury. No. I tutaj już mamy usmażone placuszki. Tutaj tą daweczkę taką na spróbowanie już teraz szykuję. Usmażyły się bardzo ładnie i o to właśnie chodzi, żeby one były takie dość mocno podsmażone, żeby były także i chrupiące na tych brzegach.
My będziemy jeść właśnie z cukrem, czy też z jogurtem greckim. Tak jak już powiedziałam wcześniej, jeśli ktoś ma inny pomysł na zjedzenie, na przyrządzenie, czy na te dodatki, które dodajemy właśnie do placków, to może się podzielić w komentarzu, czy z czym jadł placki ziemniaczane. To może ktoś ma jakieś ciekawsze jeszcze doświadczenia, bo tutaj to, co my tutaj proponujemy, to jest klasyka. I wyszło nam akurat tyle, ile potrzeba było nam dla naszej trzyosobowej rodzinki. Nadszedł czas weryfikacji smaku, <laughs> czyli zapraszam tutaj Marysię, żebyś spróbowała, który wybierasz, z cukrem czy z jogurtem. <clears throat> Z cukrem?
No.
Dobrze. No to ja też próbuję. A z jogurtem. I jak? Smakują?
Mhm.
No to super, cieszę się. A ja teraz z cukrem spróbuję. Z cukrem chyba najlepsze.
Mhm.
<laughs>
Tak.
Dziękujemy Wam za oglądanie. I zapraszamy też do innych filmów na naszym kanale. I się z Wami już pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
Tak.